Ale to dzień drugi daily. Dzisiaj strzelamy tą piłką do tej bramki, celujemy w okno i w poprzeczkę. Ja sobie wejdę postawię. Oj. Dobra, pobiegnę po piłkę. Dobra, już jestem z piłeczką i ustawiam was. To dzień drugi daily, pamiętajcie, że zrobiłem kilka klapek. Gram w skarpetach. Dobra, mamy gola. Dobra. Teraz celuję w okno. Sorry, że spadła kamerka, ale wybombiłem tą piłkę do lasu, więc zaraz, no zaraz wrócę. Dobra. Tak będziecie widzieć. Jestem już. Mam gola, co? Mamy gola. Teraz wy zostawiacie subskrypcję i lajka, ja właśnie strzelam okno. No i strzeliłem okno, tylko że dolne. Dobra, to jeszcze jedna próba. Oczywiście by wybombiłem to gdzieś tam do lasu, ale nie chce mi się przerywać filmiku, więc założę kroksy i pójdziemy po piłeczkę. Jak ja tu nienawidzę wchodzić. Tu się tak wchodzi i tu mamy piłeczkę.
Jezus Maria. Tu ciasno. Dobra, już was wstawiam. Dobra. Dobra, widzicie wszystko? Rozbijamy piłeczkę. Robię kolejnego gola. Nie. Jest. Dobra. Teraz strzelam takiego pawarda, tylko nie, no nie, nie strzelę takiego pawarda. Po prostu uderzę w okno. Teraz woleja walniemy. Dobra, jeszcze strzelę trzy, trzy strzały i idę do domu. Jezu, szkoda gadać. Jak ja tutaj strzelam? To tragedia jakaś. Dobra, strzelę trzy, trzy strzały i idę do domu. No to jest żart.
Chyba nie, no prawie. O. Patrzcie teraz. Dlaczego to nie było zamierzone? Ja strzelam, wy zostawiacie lajka i subskrypcję.